Siema widzowie, witajcie na kanale Collegium Belli, ja jestem Pszczelarz, a ze mną jest...
Przemysław. Chcielibyśmy Was bardzo serdecznie powitać na tym nowym, na polskiej scenie YouTube'owej kanale. Mamy nadzieję, że w przeciągu najbliższego tygodnia podbijemy całą tę scenę. Co ty na to? Co ty na takie plany? Dosyć ambitne.
No, jest to bardzo dobry pomysł według mnie.
Czy ty mógłbyś dać gotowość, czy nie?
Oczywiście.
Dziękuję, bardzo dziękuję. Jestem ci dozgonnie wdzięczny, nie ma. Dobrze, powiedz pszczelarz naszym widzom trochę o idei tego kanału. Co my tutaj będziemy robić? Czym my się tutaj będziemy zajmować w tym czasie, gdy gra nam wyszukuje rozgrywkę?
No to jak już tutaj, chociaż nie, w sumie tego nie wspominałem, ale generalnie ideą kanału jest to, że będziemy wam przedstawiali różne gry. Jeżeli wam się spodobają te gry, albo jeżeli my będziemy chcieli, to będziemy z tego robili jakieś dłuższe serie. Nie będzie to kanał raczej poradnikowy, ale po prostu będziemy sobie ogrywali, dawali nasze jakieś przemyślenia na temat tych gier i będziecie mogli sobie zobaczyć na przykład, czy wam się podoba i czy chcielibyście ją ewentualnie kupić. No i oprócz tego również może się pojawią jakieś rzeczy w stylu takich podcastów, vlogów, gdzie sobie będziemy o czymś rozmawiali, może w przyszłości jakieś streamy, tego typu rzeczy. Więc na pewno zapowiada się ciekawie i wydaje mi się, że wszyscy będą się fajnie bawić. Zarówno my jako prowadzący, jak i wy jako oglądający.
Ale żeś się rozgadał. Teraz nawet nie wiem, co mam dodać tutaj. Może przedstawimy naszego dzisiejszego bohatera, czy bohaterkę, którą ani nie jest Claudette Morel, ani nie jest Meg Thomas, tylko jest cała gra ogólnie rzecz biorąc, a więc Dead by Daylight. Co to za gra? Kto chce odpowiedzieć na to pytanie? Ty to zrobisz, czy ja mam to zrobić?
Możesz tutaj opisać.
Mogę opisać, dobrze. A więc gra, nie wiem, czy kojarzycie, była kiedyś taka gra jak Piątek 13 i to jest takie, ja w nią osobiście nie grałem, ale słyszałem o niej, natomiast to jest takie powiedzmy nowe wcielenie, no nie wiem, czy tak to można uznać, pewien spadkobierca. W każdym razie mamy czterech ocalałych tak zwanych, którzy muszą naprawić 5 generatorów na mapie. Na mapie bodajże jest 8 generatorów, z tego co kojarzę, łącznie, więc mamy pewien tam bufor. Ale zadanie nie jest takie łatwe, bo ci nasi ocalali są gonieni oraz mordowani przez zabójców.
No i w gruncie rzeczy to tyle. To jest szkielet rozgrywki. Mamy nadzieję, przynajmniej ja mam taką nadzieję, nie wiem jak pszczelarz, że zaprezentujemy ją wam dosyć dobrze. Co nie oznacza, że dosyć dobrze będziemy grać, bo ja co prawda trochę dłużej gram w tą grę niż pszczelarz, ale w moim przypadku, przynajmniej w przypadku tej gry, no te umiejętności nie rosną, nazwijmy to, geometrycznie. To znaczy one rosną powiedzmy tam liniowo, nie geometrycznie, czyli tam trochę wolniej. No dobrze, nieważne, już zaplątałem się trochę w tych moich maturalnych troszkę wywodach. Chcesz coś powiedzieć, mnie uratować z tej niefortunnej wypowiedzi?
No tutaj mogę dodać, że po pierwsze, jeżeli ktoś nie jest zaznajomiony z tą grą, to można tutaj też spotkać jako zabójców, oprócz jakichś tam losowych postaci, też wiele postaci znanych z filmów różnych, albo na przykład z gier również, bo na przykład tutaj Piramidogłowy występował również w grach Silent Hilla. Oprócz tego wydaje mi się, że gra jest dość często aktualizowana i jest dużo nowego kontentu w stylu zabójców.
O Jezus Maria, dobra. Chodź, uciekaj, pszczelarz.
Tutaj nasz
<laughs> Nasz kolega.
jaśnie kolega
Ja się zasłuchałem, przepraszam, w twoją...
oświecony, który potrafi grać, w odróżnieniu ode mnie, udało mu się zniszczyć generator, który robiliśmy, dzięki czemu zaraz zostanę zabity przez tutaj naszego koreańskiego przyjaciela, który mnie goni.
No, już zostałeś powalony. Ale to nie, to słuchaj, no nie zwalaj całej winy na mnie, no. Jednak ja musiałem słuchać czyjegoś monologu, który mnie, czy czyjejś wypowiedzi bardziej, która mnie rozproszyła, to raz, a dwa co? A dwa, on już tam biegał sobie, więc by i tak czy siak nas znalazł. Więc to nie miało wielkiego znaczenia. Ale znubiłem, muszę to przyznać.
W każdym razie nasz tutaj koreański przyjaciel niesie mnie na hak, jak może widzicie u Przemysława albo nie, bo dzisiaj z jego perspektywy jest gra nagrywana. W przyszłości podejrzewam, że będzie z dwóch perspektyw, w sensie i z mojej, i z Przemysława, tak żebyście mieli raczej te bardziej emocjonujące momenty. A na razie pozostaniemy przy tym formacie, bo jest dla nas po prostu prostszy i jeszcze musimy się przyzwyczaić do niuansów nagrywania dla was tych filmów.
Jezus Marian, co ja robię?
No, niestety,
Niestety nubię po raz kolejny. Znaczy nubię, no nie wiem, czy to... No trochę znubiłem. No, dziadzie głupi. Proszę mnie zostawić w spokoju. Boże, ja tak latam w kółko.
w każdym razie
A! Dobra. No, śmiem twierdzić, że dosyć długo się utrzymałem. A, kolega tutaj próbuje mnie ratować bezowocnie. Co ty robisz? Tam sobie siedzisz.
no zaraz spróbuję cię zdjąć raczej.
Dobrze, dobrze. Bardzo dobrze. A już kolega do mnie biegnie, tylko nie, wiesz co, bo on tu biega.
O, zauważyłem.
No to nie był dobry pomysł. O Boże, no... Ale to jest...
Mimo tego, że ta gra raczej będzie spisana na straty.
O Jezus Maria, co ja tu odwaliłem?
Zastanawiam się w ogóle, czy ją wrzucimy na YouTube'a w końcu, ale
Dobrze, wrzucimy na YouTube'a, zrobiliśmy piękny wstęp. I to za pierwszym razem. Proszę Państwa.
to prawda. Trzeba to przyznać.
<laughs> Dobrze, ja się uleczę tutaj.
W każdym razie to, co chciałem wam, moi drodzy widzowie, powiedzieć, to że zabójca, który nas tutaj goni i próbuje zabić w bardzo niefajny sposób, jest to nowy zabójca w grze i jest on lorowo tutaj wokalistą koreańskiego K-popowego zespołu, który to niestety zabił resztę swoich kolegów z tego zespołu, po czym kontynuował karierę sam i w wyniku tej kariery w pewnym momencie znowu mu tutaj wróciły jakieś takie dziwne myśli mordercze i próbował on, znaczy próbował, nawet mu się to udawało, bo po swoich koncertach po prostu szedł, szukał samotnych ludzi i ich zabijał w ich własnych mieszkaniach i w pewnym momencie, jak że tak powiem, wpadł, a miało to miejsce ze sprawą tego, iż
Jezus Maria, co tu się dzieje?
krzyki jednej z jego ofiar umieścił na płycie, którą nagrał
Nie!
i
Żyjesz! Dobrze. Wybacz, że ci tak przeszkadzam.
jego menadżerka, która, co ciekawe, również jest bohaterem, który jest grywalny i można nim sobie tutaj zagrać w tej cudownej grze.
Uciekaj, pszczelarz!
Tutaj właśnie zginąłem. Ale to przynajmniej da mi więcej czasu na opowiadanie.
Tam.
W każdym razie ta pani, która była jego menadżerką, również jest grywalna w grze i
Weź się tam wyturlaj z tej piwnicy, co?
właśnie próbuję to zrobić. I właśnie ona odkryła tą jego
Ach, no przecież tego gówna się nie da uniknąć. Przepraszam, że ci przerywam, a...
morderczą pastę.
Jezus Maria.
Co pozwoliło im tak naprawdę w pewnym sensie odkryła to, ale nie dowierzała ku temu, bo ona była bardzo jakby zapatrzona w ten swój zespół, który ona stworzyła. I w pewnym momencie został ten pan, który nas tutaj próbuje pozbijać, wezwany przed zarząd i z jakiegoś powodu stwierdził, że on nie będzie tutaj normalnym człowiekiem, tylko on sobie pozabija ten zarząd, jakoś tutaj ich obezwładniając za pomocą jakiegoś dzikiego gazu, prawda? I w tym momencie zaczyna się fabuła ich w grze, którą oni zostają wciągnięci przez tak zwany byt, który to zmusza ludzi do uciekania przed zabójcami, a zabójcom pozwala sobie pozabijać ludzi, jak oni to lubią. I tak naprawdę to tyle, jeżeli chodzi o ich historię. Nie jest jakaś mega rozbudowana, ale całkiem ciekawa jak na to, że z tego co wiem, to wykreowali ją sami twórcy gry. Więc wydaje mi się całkiem porządną historią.
A! A!
Chciałbyś coś dodać, Przemysław?
Co to jest za argument, że wykreowali ją twórcy gry? Wiedźmina Trójkę też wykreowali twórcy gry i historię w nim. Chyba, tak czy nie? Może nie?
No niezbyt.
Nie, dobrze.
Tak zwany pan Sapkowski kreował.
Ale to mi się wydaje, że historia w tym jest Wiedźmina Trójki, czy nie? Nie wiem, ja nie czytałem Wiedźmina.
Znaczy, no historia jest autorska, prawda? No nie...
Świat oczywiście jest wykreowany przez Sapkowskiego, to wiem, ale wydaje mi się, że no, że to nie jest adaptacja w ten sposób, bym powiedział.
Tak, ale przynajmniej w mojej skromnej opinii... Chodź kolego, uleczę cię. Przynajmniej w mojej skromnej opinii wydaje mi się, iż w Wiedźminie ta główna fabuła nie jest o tyle ważna, co... O, dziękuję, Przemysław, że go sprowadziłeś do nas. Jest to bardzo miłe z twojej strony.
Nie sprowadziłem go, on szedł z drugiej strony, panie pszczelarzu, proszę mnie tutaj nie obwiniać za rzeczy, których winien nie jestem. Mówiłeś coś o Wiedźminie 3? O Jezus Maria.
Tak, mówiłem, ale próbowałem też uciec przed tak zwanym tutaj naszym kolegą koreańskim.
Dobrze, czekaj. Czekaj, ja zrobię dziką rzecz. Spróbuję zasabotować hak.
Byłoby to mile widziane.
O ile pójdzie w moją stronę.
Wracając...
Ty się leczysz?
Tak.
Dobrze.
Wracając, w Wiedźminie wydaje mi się, że najfajniej jest wykreowany świat i właśnie te side questy bardziej robią z niego tak fajną grę niż sama fabuła, bo fabuła jest taka no średnia jest według mnie główna linia fabularna. Strasznie rozwleczona w czasie. Są bardzo duże przepaście levelowe.
O boy.
Mógłbyś mnie też podnieść tutaj.
No, nie wiedziałem, na ile jesteś stentegowany.
Dziękuję. O mój Boże.
A!
No i to by było na tyle.
O Boże, przecież on teraz mnie będzie gonił. Holender. Holinder.
Nie, właśnie chyba chcę mnie tutaj wykończyć nasz kolega.
Podniósł się?
Tak.
Mhm.
Wracając, nasi koledzy ze studia CD Projekt Red wykonali bardzo dobrą pracę, jeżeli chodzi o sidequesty w ogóle, ale jako że baza świata była już zrobiona przez Sapkowskiego, to wydaje mi się, że nie do końca się mogę zgodzić tutaj z twoją tą wcześniejszą argumentacją.
Dobrze, w każdym razie mi bardziej chodzi o to, że o sam być może przykład nie był fortunny, natomiast sam argument, że to twórcy gry wykreowali daną historię, jest jeszcze bardziej niefortunny, bo mamy wiele historii w grach, co prawda bardziej nastawionych na historię właśnie, ale jednak w której to twórcy gry kreują wspaniałe historie, jak na przykład w pierwszym Dragon Age'u, w drugim zresztą też, trzeciego nie przeszedłem w całości.
No jest to prawda, raczej chodziło mi tu o to, że nie tylko postacie, które są z filmów znane, są fajne, jeżeli chodzi fabularnie w tej grze, tylko niektóre postacie, które zrobili twórcy, też są fajne, że gra nie jest po prostu taka pusta, że to są osoby, które zabijają, bo zabijają.
<clears throat> Znaczy, wydaje mi się, tu się myślę, że mogę z tobą zgodzić, że gra jakby sama z siebie broniłaby się mechaniką, natomiast samą mechaniką, natomiast lore dodaje jej takiego, po angielsku to się nazywa flavor chyba. Nie wiem, jakby to inaczej nazwać.
Głębi, głębi dodaję.
Głębi. Nie wiem, czy to jest odpowiednie słowo. Może. Zapytacie się, drodzy widzowie, dlaczego biegnę tutaj do tego drugiego wyjścia. Odpowiedź jest bardzo prozaiczna. Nie, może nie używajmy takich słów. Powiedzmy prosta. No tym razem akurat się myliłem, natomiast generalnie to tam w tamtym miejscu skończyliśmy generator i w tamtym miejscu blisko również było wyjście, a więc założyłem, że rozsądnym ze strony zabójcy będzie, gdyby będzie pójście od razu na tamto wyjście i założyłem, że nie zdążylibyśmy go otworzyć, ale jednak zdążyliśmy i wszystko skończyło się dobrze. Dla pszczelarza niestety nie. Czyli niestety nie dla pszczelarza.
Tak.
Tak. 24 tysiące punktów. Całkiem, całkiem przyzwoicie bym powiedział. Nawet najwięcej ze wszystkich poza samym zabójcą. Koleś miał trzecią rangę, to też nieźle.
No trzeba powiedzieć, że zabójca również nie był tutaj słaby.
No nie był słaby.
Raczej był jeden z takich bardziej utalentowanych.
Nie był słaby. Nie był słaby.
Tak na nasz poziom oczywiście widzowie, bo tutaj powtarzam, że to nie są poradniki, tylko nasze takie luźne granie. My się nie uważamy w żadnym stopniu za jakichś dobrych graczy.
<laughs>
Jakichś średnich co najwyżej, bym powiedział.
Tak, z przymrużeniem oka, patrzcie.
Może byśmy już skończyli ten odcinek na ten moment, bo już mi się wydaje, że jest całkiem taki długi jak na pierwszy.
Chcemy skończyć ten odcinek. Jest tłusty już, tak?
Ja bym skończył.
No dobrze, możemy skończyć ten odcinek. Skoro tak. W takim razie, no nie wiem, możecie podzielić się waszą opinią na temat nowego, największego kanału na polskim YouTube. Możecie ocenić ten film. I chyba tyle. Zachęcamy również gorąco do subskrypcji. To się rozumie samo przez się w tym środowisku, myślę.
Tak, więc tutaj podtrzymuję to, co powiedział mój kolega i zapraszamy Was do następnego filmu, który spróbujemy jak najszybciej wrzucić.
No dobrze.
Siema.
Do widzenia wszystkim widzom naszym.